Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony oczywiście Adrian z kanału PewneBety i witam Was w kolejnym odcinku tutaj na kanale i śpieszę ze świetną informacją. Otóż kupon na Ligę Europy nam siadł i tak oto kończymy naszą progresję na drugim jej progu, Ajax Roma obie strzelą, tak, to się zgadzało, i Arsenal Slavia Praga obie strzelą, tak, to również się zgadzało. Także wszystkie drużyny z naszego kuponu strzeliły dokładnie tak, jak sobie obstawiłem. No i jestem zadowolony. Dzisiaj zaczynamy nową progresję, gramy znowu pierwszy próg, no i oczywiście obstawiamy 50 zł. Wy, moi drodzy, 50 zł macie do wygrania w konkursie typerskim. No i jaki mecz dzisiaj mógłbym Wam dać do wytypowania? Oczywiście El Clasico, Real Madryt kontra Barcelona, także aby wygrać 50 zł bonusu na Betclicu, no to w komentarzu obstawiajcie wynik tego meczu, napiszcie też minutę, w której padnie pierwszy gol w tym spotkaniu, no i oczywiście swój login Betclic. Edytowane komentarze nie są brane pod uwagę. Ja Wam życzę powodzenia w konkursie, trzymam za Was kciuki, a nowych graczy zapraszamy do rejestracji na Betclicu z linku podanego w opisie. Rejestrując się właśnie z tego linku i podając kod BET50 przy rejestracji dostaniecie do 50 zł zwrotu w przypadku przegranej Waszego kuponu. Oferta jest o tyle atrakcyjna, że kiedy ewentualnie ten kupon Wam nie siądzie, to dostajecie te 50 zł z powrotem na konto i nie musicie tym dalej obracać, tylko możecie sobie to od razu wypłacić. Aby w pełni skorzystać z tej oferty, najlepiej jest zagrać pierwszy kupon za 57 zł, wtedy pełne 50 zł wróci do Was na konto w przypadku przegranej kuponu, w tych 7 zł ucieka podatek. Zanim przejdziemy do kuponu na dzisiaj, no to jeszcze Was zapraszam na grupę typerską na Facebooku dla widzów. Link do niej znajduje się, moi drodzy, w opisie. Także wszystkich zainteresowanych tematem tam zapraszam. Przy wchodzeniu na grupę zostanie Wam zadane pytanie. Jeżeli w odpowiedzi na nie podacie swój login Betclic, to dostaniecie 5 zł bonusu na Betclicu właśnie, więc kolejny prezencik tam czeka dla Was do zgarnięcia, a my przechodzimy już do kuponu na dziś. Okej, moi drodzy, przepraszam Was za wygląd mojej fryzury, no ale co no, fryzjerzy dalej zamknięci, no a mogliby go otworzyć, bo teraz po tym jak ostatnio tak dobrze nam idzie obstawianie, to wygrałem sobie na kuponach solidną kaskę, więc pójdę sobie do jakiegoś droższego fryzjera teraz może nawet, dzięki temu naszemu obstawianiu w ostatnim czasie, które naprawdę idzie nam całkiem nieźle, nie chwaląc się, ale w ostatnim czasie naprawdę progresja nie wykracza nam poza drugi jej próg, także jest naprawdę fajnie, no ale dobra, przejdźmy już do kuponu na dzisiaj. I tak oto pierwszym spotkaniem, które wskoczy na mój kupon, będzie mecz pomiędzy Strasburgiem a Paris Saint-Germain. Nie będę kombinował przy tym spotkaniu, po prostu czysto zwycięstwo Paryżan. No i niektórzy z Was powiedzą mi, że ej, chwilę, oni grali z Bayernem, teraz będą mieli rewanż bardzo ważny z Bayernem. Mogą sobie odpuścić to spotkanie. Nie, moi drodzy, nie mogą sobie opuścić tego spotkania. Sytuacja w tabeli Ligę dla Paris Saint-Germain jest dramatyczna, bo każde miejsce inne niż pierwsze dla Paryżan jest dramatyczne. Nie oszukujmy się, to jest drużyna z takim budżetem, z takimi ambicjami, że dla nich liczy się tylko i wyłącznie Mistrzostwo Francji i po tej wpadce, bo tak trzeba nazwać każdą porażkę Paryżan z Lille w Ligę ostatniej, gdzie przegrali spotkanie, nie mogą sobie pozwolić na dalsze tracenie punktów. No i ja nie mówię, że tutaj będzie jakiś pogrom i że oni po prostu rozwalą ten Strasburg, ale na pewno będą chcieli zmazać tą nie najlepszą plamę po ostatnim spotkaniu i będą po prostu w tym spotkaniu polowali tylko i wyłącznie na 3 punkty. Moim zdaniem im się to uda, bo są co najmniej klasę, co najmniej może nawet dwie klasy wyżej od swoich przeciwników i stąd też obstawiam sobie czysto zwycięstwo Paryżan. Kurs na to 1,73, całkiem niezły Jak na mecz Paris Saint-Germain. No i co, zostajemy w najlepszych ligach europejskich, tylko że z Francji przenosimy się teraz na boiska angielskie. I tak oto Crystal Palace, Chelsea Londyn. Tutaj będę sobie obstawiał zakład kombinacyjny. Jak możecie się domyślić, będzie to coś związanego z Chelsea i w tym spotkaniu obstawiam sobie Chelsea i poniżej 4,5 bramki. Dokładam poniżej 4,5 bramki, ponieważ myślę, że Chelsea odniesie tutaj skromne zwycięstwo, a dodatkowo powoduje nam to właśnie fakt, że kurs nam wzrasta do 1,70, a normalnie 300 na zwycięstwo Londyńczyków jest coś około 1,5. No i to nam łącznie wszystko daje kurs w okolicach trójeczki, a zawsze takie kursy sobie gramy w naszej progresji w okolicach trójki właśnie, więc to poniżej 4,5 bramki z tego powodu głównie, no ale też dlatego, że po prostu no, uważam, że nie padnie tutaj faktycznie więcej niż 4 gole w tym meczu. No i co, zwycięstwo Chelsea. Tutaj mamy też taką sytuację jak z Paris Saint-Germain. Chelsea oczywiście grało z Porto, gra mecz z Porto, no ale Londyńczycy już są, no może niepewni awansu, wiadomo, wszystko się może wydarzyć, no ale na 99% Chelsea zagra w półfinale Ligi Mistrzów. Nie sądzę, żeby oni byli w stanie oddać jeszcze ten awans. No, ale wracając do tej sytuacji właśnie podobnej Chelsea do Paris Saint-Germain, no to oni też mają coś do udowodnienia, tak? Muszą zmazać plamę po tym, moim zdaniem, po tej jednorazowej wpadce, moim zdaniem, z West Bromwich, gdzie przegrali. Ja uważam, że w tej kolejce w Premier League wróci ta stara, nowa, dobra Chelsea, w tym sensie, że to będzie znowu ta Chelsea z początków Tuchela i po tej wpadce teraz z West Bromem oni spokojnie wrócą. Teraz pewnie wygrali z Porto 2-0, więc teraz Chelsea wraca na angielskie boiska, spokojnie wygrywa ten mecz skromnie, myślę, że bez straconego gola, ale jednak skromnie 1-0, może 2-0. W każdym razie uważam, że Chelsea to spotkanie wygra jedną lub dwiema bramkami, oczywiście nie wykraczając poza ten nasz typ, że będzie poniżej 4,5 gola w tym meczu. Także takie dwa proste typy w kierunku faworytów, nie oszukujmy się, tych meczy. Nie ma tutaj wielkiej filozofii w dzisiejszym obstawianiu tych spotkań. Gramy sobie za 50 zł oczywiście, bo to jest nowa progresja. 130 zł niespełna do wygrania. Stawiamy zakład i ja myślę, że ten kupon ma duże szanse powodzenia. Jak będzie, to się okaże, ale trzymajmy kciuki. A ja tymczasem już Wam, moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie tutaj łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, by nie przegapić kolejnych filmów, odcinków tutaj. A tymczasem już Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!